Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym vlogu na tym kanale. Wiem, że bardzo dawno nie było vlogu, dlatego stwierdziłam, że dzisiaj jest ten dzień. Miałam nagrać inny film, ale stwierdziłam, że ostatnio wszystkie są takie statyczne, a mi brakuje tego, wiecie, życia, tego pokazania, co i jak u nas się dzieje. Stwierdziłam, że będzie to idealny moment na to, żeby właśnie pokazać wam, co nowego u nas w życiu się dzieje. Ja dopiero wstałam, jest godzina 8:30. Jak widzicie, jestem cała nieogarnięta, ale już wam mówię, dlaczego ja tak wcześnie wstałam. Bo to nie jest moja godzina na wstawanie, spokojnie, ja zwykle wstaję około 11, bo my raczej mamy ten późniejszy tryb życia, że po prostu idziemy spać później. No ale dzisiaj, słuchajcie, jest 2 maja, co za tym idzie premiera nowych Star Warsów, setów Lego, na które lecimy i polować, bo są to sety dla Piotrka. Dla tych, co nie wiedzą, to 4 maja to jest czwarty czy trzeci? Ojej. Czwarty. 4 maja odbywa się takie święto Star Warsów i z tej okazji są wypuszczone nowe właśnie sety, różne mega dużo innych gadżetów. Mój Piotrek jest ogromnym fanem Star Warsów, dlatego no wiedzieliśmy, że tak to się skończy. Ja idę bardzo chętnie z nim nagrywać go, bo pamiętajcie, że my nagrywamy też content Lego, więc to fajnie będzie ograć, więc się zbieramy na otwarcie galerii, zobaczymy, ile będzie wiary. Ja po prostu chciałam się przywitać, lecę się teraz malować i widzimy się w dalszej części dnia. Buziaki! Mam te dwa podkłady na wykończeniu i jak widzicie, używałam ich ostatnio. Ten aktualnie jest dla mnie za jasny, ten jest idealny na moją cerę, moją karnację i mój kolor. No ale jak widzicie, kończą się. Niedługo będę musiała je rozcinać, bo już mam problem z wyciskaniem ich. No ale jeszcze co nieco udało mi się wycisnąć, więc malujemy się. Kochani, ja właśnie tak się na szybko pomalowałam. Skrzyczy mi tu krzesło, na którym siedzę. Muszę się szybko uczesać, nie wiem jak, chyba coś zepnę te włosy, bo jest strasznie ciepło. Nie mówiłam wam, a lecimy do Arkadii, do Lego Store'u, bo tamten Lego Store po prostu lubimy najbardziej. Muszę się uczesać. Zamówiłam właśnie wczoraj nożyczki do obcinania grzywki, bo jak widzicie, ona już mi naprawdę urosła, więc będę musiała ją podciąć, bo jak zakładam na przykład czapkę z daszkiem, to mam tak, no i ledwo co widzę, więc czekamy, może na dniach przyjdzie, no ale pewnie po majówce. No i mam tutaj takie w ogóle włoski, które jak widzicie ostatki wystają i których nie udało mi się ściąć za pierwszym razem, kiedy ścinałam grzywkę, więc teraz je po prostu docinam nożyczkami do paznokci. Chcemy fryzjera w domu, mamy fryzjera w domu, dobrze? Więc nie potrzebujemy fryzjera innego. Myślę, czy kitka, czy dwie kitki. Chyba sobie dwie kitki zrobię, bo wczoraj miałam jedną, dwie i może założymy jakąś czapeczkę. Myślę, że będzie git. Udało mi się ogarnąć. To jest makijaż, o którym mówię, że robię go codziennie. Zrobiłam dwie kiteczki i nałożyłam czapeczkę z Hello Kitty, którą dorwaliśmy w Bershce, bo wiecie teraz pewnie na pewno o to, że w tym roku jest 50-lecie Hello Kitty, więc wszystkie sklepy mają wszystko z Hello Kitty. Między innymi taką oto piękną czapeczkę w Bershce. Dołożyłam te korale, ale nie wiem, czy to nie jest too much, jeśli... Jeszcze zapytam się Piotrka o radę, bo może zmienię, jeszcze nie wiem. No i słuchajcie, teraz mam jeszcze sekundę czasu, więc muszę teraz tylko domontować jedną rzecz, wysłać, bo to jest współpraca, zaakceptować, no i zaraz lecimy. No ale tak wyglądam, jest mega ciepło, już zasłaniam tą roletę, bo odsłoniłam ją na chwilę, Ale nie, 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 nie. W ogóle tak dla stałych widzów naszego kanału, słuchajcie, mamy rolety, udało nam się i słuchajcie, kupiliśmy rolety z taką drugiej strony, taką powłoką. Jest to powłoka antyświetlna i słuchajcie, tak wam to polecam, naprawdę to mieszkanie się tak nie nagrzewa, jak było to w zeszłym roku. Wiadomo, jest nagrzane, no bo jest ciepło, ale słuchajcie, na pewno nie do tego stopnia, co było wtedy. Słuchajcie, to był najlepszy nasz wydatek w tym roku. Zapłaciliśmy za nie trochę, ale dobrze, dobrze, niech będą rolety, są i się nadają i są świetne, nie kochanie?
No, generalnie zapomnieliśmy zasłonić w studio.
Mhm.
Jezu, przejście stąd tam naprawdę jest przepaść.
Przepaść, nie?
To nie wiem, czy w ogóle czuć teraz, że się nagrzewa.
No nie, nie, jest zupełnie niebo a ziemia. Tutaj buziaczka.
Nie, taka nieuczesana.
Jesteśmy właśnie pod Arkadią, lecimy do sklepów. Najpierw lecimy do Lego Store'u. Jesteśmy mega ciekawi, czy w ogóle będą ludzie w kolejkach przed, bo jeszcze jest jakoś 20 minut do otwarcia. Zobaczymy to. Zobaczymy, jak myślisz ty, kochanie?
Ej, nie nagrywało się, musimy się wrócić.
Nie gadaj, no.
No, chodź.
No nie. Bejtujesz mnie, proszę.
Tak.
No. Patrzcie, jeszcze wszystko puste. Wszystko, wszystko.
Znaczy, otwiera się właśnie. Warszawa wstaje do życia, no.
Otwiera się. Uhuhu, a my już na nogach. A ja już pomalowana.
I już w Arkadii, bo tak trzeba żyć. Na tym trochę polega życie warszawiaka, że po prostu idziesz do galerii i tam spędzasz czas. Ja co prawda tak nie robię, ale widziałem całkiem sporo nastolatków, którzy całkiem to lubią i co ciekawe, tutaj nie trzeba się bić z ochroną. Naprawdę, tu jest pokojowo. W Arkadii co prawda jest większa kultura, ale jeżeli ktoś ma ochotę na klimaty poznańskie, to pod Złotymi Tarasami na przykład bez nawalania się z ochroną można to samo. A zresztą sami zobaczcie.
Przestań! Tej, rozkręciłeś się jak normalnie.
Tak, przepraszam, bo generalnie to jest druga ważna rzecz w Warszawie, to jest szkalowanie dworca centralnego i Złotych Tarasów.
Zostaw mój Poznań w spokoju. Kocham Poznań i to jest moje miasto.
Jako warszawiak muszę szkalować dworzec centralny i Złote Tarasy.
A ja kocham Poznań. A ile ludzi. Słuchajcie, kochani, nie będę tak nagrywać, żeby nie było, jakoś tam z ukrycia nagram. Słuchajcie, patrzcie, ile już ludzi czeka na otwarcie, w sensie nie rozdają tutaj nic za darmo, żeby było jasne, że to są normalne premiera setów.
Tam Lego Store jest i
Po prostu pierwszy raz są w sklepach do kupienia. No, ale tak w przypadku jakichś gratisów z Lego to zwykle są kolejki, a dzisiaj nie ma, w sensie no jest kolejka, ale to po prostu jest zwykła premiera. Dobra, idziemy, bo już przedłużam strasznie.
To, co się wyprawiało pod tym Lego Storem, to był normalnie kosmos. W życiu nie spodziewaliśmy się aż tylu ludzi. Wybiła 10, a ludzie normalnie rzucili się na te zestawy. No nie ukrywamy, my byliśmy jednymi z nich i jednak, no, trzeba trochę ponarzekać, prawda? Portfel po tych zakupach stał się znacznie lżejszy.
Jednakże
Że po coś istnieje coś takiego jak planowanie wydatków.
i byli.
Byliśmy na to gotowi. Patrzcie, jaką cute opaskę dostałam z okazji Dnia Star Warsów. Pozdrawiam Wickę, która właśnie wtedy do nas podeszła i zrobiła sobie z nami zdjęcie, kiedy ja wyglądałam. Ten set fajnie, że wrócił.
Była taka piękna sytuacja, że ludzie się rzucili na brickheady Cody'ego, które leżały tam, a ja się tak rozejrzałam, potem zobaczyłem, że tam wszystkie stoją na półce, nawet jeden nie był wzięty. Za to wszyscy szczyścili tą półę już taki, o, już nie ma.
A tam jeszcze pan wyciąga. Okej, chodźmy zobaczyć te minionki, bo jestem ich bardzo ciekawa.
No.
Tylko by wychodziło na to, że ten jest? On jest spoko, ale takie jedno pudełko? Okej, trochę pusto. Niby spoko, ale z drugiej strony ten Gru wygląda tak mega średnio. Bardzo ładny. Chciałbyś?
Szczerze, jest ładniejszy od X-Winga dla mnie.
Jest piękny.
I potężny jest.
Jest piękny, mi też się bardzo podoba.
Spodziewałem się, że będzie mniejszy.
Bardzo ładny. Złożone gratisy. No patrzcie, jaki przystojniak stoi zadowolony.
Robimy sobie właśnie przerwę na jedzonko. Ja mam tutaj kawusie na mleku owsianym. Do tego mamy fryteczki z wege majonezem. Piotrek ma jeszcze kanapeczkę z Subwaya.
Ej, tak szczerze.
No.
Łatwiej jest pojechać na Tomorrowland z Coca-Colą, czy wygrać coś u Buddy?
Myślę, że szanse są podobne.
Myślę, że z Coca-Colą prędzej pojedziesz na Tomorrowland. Kurde, ej, nie płacą mi za to, nieważne. Z Pepsi na pewno też jest mega fajnie na Tomorrowlandzie. Ja gdyby brali kogoś na Tomorrowland, to pewnie by było fajnie.
Piotrek właśnie poleciał do toalety, ja zostałam i pilnuję jego skarbów legowych. Tutaj są. Zaraz lecimy, chyba jeszcze będziemy dokupywać jeden zestaw z racji na to, że... No słuchajcie, jako kontenciarze robiący content na YouTube'a, na LegoTube'a trzeba trochę się postarać. To był zaplanowany wydatek, więc wszystko jest pod kontrolą. Nie są to jakieś takie mega szalone crazy zakupy, bo no wiedzieliśmy o tym, że to nadejdzie już od przynajmniej początku tego roku, w sumie od zeszłego roku, kiedy bo sytuacja się tak naprawdę powtarza. O, może ja wam sobie to postawię. O nie! Zjadłam sobie właśnie pyrki z Subwaya i myślałam, czy dojść coś jeszcze, ale szczerze nie chcę jeść jakichś takich fast foodów, bo nie czuję się, nawet tej z kanapki z Subwayu jakoś tak się czuję strasznie ociężało. Czasami mam taki brzuch po prostu i zjem sobie po prostu coś bardziej takiego fresh, korzystnego później. Ja zwykle na śniadanko lubię jakieś takie smoothie, więc i tak te ziemniaczki to były dla mnie ciężkie całkiem. W sensie, no po prostu mój organizm się lepiej czuje. Ale mam jeszcze całą kawusię latte z mlekiem owsianym, więc sobie będę zapijać. No i lecimy właśnie zaraz do Lego Store'u, a później myślę, czy jeszcze gdzieś pójdziemy. Zobaczymy, zobaczymy.
Znajdujemy się właśnie w Galerii Arkadia, gdzie znana wegetarianka właśnie wspiera przemysł mięsny.
Co ty mówisz? Po prostu kawa z maka jest najlepsza na świecie i to mi nic nie zaprzeczy. Słuchajcie, słuchajcie. Teraz zjedliśmy śniadanko i wracamy do Lego Store'u, bo słuchajcie, będziemy wybierać małe coś dla mnie, żeby było coś fajnego, też sobie coś kupię i będziemy dzisiaj mieli dzień klockowy.
Tak.
Taki nasz wspólny dzionek.
Żeby nie było, Olcia sobie wczoraj już zamówiła Lego i dzisiaj idzie jeszcze jedno. Po prostu jest dzień Star Warsów, więc to wygląda, jakbym tylko ja kupował, bo tylko ja kupuję.
To prawda? Ale nie, tak nie jest.
<laughs> Bez premiera. Ale no.
Spokojnie, możecie być spokojni. Akurat ja też jestem zadbana.
Tak, połowa domu cały czas jest we Fręce.
I o to się nie martwcie. Ten Stitch jest tak przesłodki, musimy go mieć. Arielka jest ładna, kochanie. Podoba mi się.
Znaczy tak, Stitch to prawda, to inny klimat, bo to jest bardziej w stylu na przykład.
No ale słuchajcie, to jakbyśmy w tle mieli do filmów, no musi stać u nas. Prędzej czy później go się dorwie, ale czekamy na jakąś promkę, bo 300 to sporo za niego.
Znaczy nie, on chodzi realnie za dwie, nie? Tak, więc jest chille.
No więc, no za dwie już prędzej. No ale to przyjdzie ten czas na niego. Patrzcie, ten zestaw już do mnie jedzie. O tym mówiliśmy, że wczoraj go zamówiliśmy. Tylko słuchajcie, tu jest za 130 zł, a my zamówiliśmy za 75. Da się? Da się.
Bo to prawda, a nie wszystkie zestawy są tak dostępne, bo na przykład masz takie w ekskluzywnej dystrybucji, nie? Na przykład tego nie kupisz raczej.
No to wiem. No tego nie kupię taniej, ale 200 to sporo.
Chyba że to jest na Allegro wystawienie, ewentualnie dwie dychy taniej czy coś. Ale...
No, ale muszę się też kiedyś na niego przyczaić i go kupić po prostu. I teraz słuchajcie, mam, kochani, mega rozkminę. Ogólnie chyba najbardziej skłaniam się ku Meridzie i Vaianie. Ale słuchajcie, Stitch też mnie mega korci i tego prędzej czy później też musimy kupić.
A
Jest też tutaj Cruella i tak, Piotrek mówi, że Wall-E i Ewa najlepsi.
moi faworyci to Wall-E i Ewa.
Oni są tańsi w ogóle, oni są za 70 zł, ale jest kultowy, ale bardziej mi się podoba to, że one są takie piękne i chyba na nie się skuszę, bo jeszcze mamy zniżkę na punktach.
No. No nie no, Wall-E jest kultowy.
Co ty powiesz na to?
Jeżeli masz ochotkę, to kochanie, no.
Dobra, słuchajcie, padła decyzja na Meridę, Vaianę, Brickheady jeszcze dla Piotrka, słuchajcie, Star Warsów, no i jeszcze Stitch. Bierzemy wszystkie. Jak się z tym czujesz, że nasza kolekcja Brickheadów jest tak wielka już?
Wiesz co, staram sobie nie powtarzać, ile właśnie wydaję, tylko się cieszyć.
To prawda, a później jeszcze idziemy po półeczki na nie, bo nam się skończyło miejsce. Więc to się załatwi. Mierzę taką sukienkę, bo właśnie weszliśmy do sklepu i słuchajcie, szczerze, naprawdę mi się podoba. Ja ogólnie bardzo rzadko chodzę w sukienkach i w szczególności w obcisłych, ale ta jest mega ładna. Wasz kolor kamery trochę zakłamuje, ale tu jest taki bardziej intensywny. Raczej jej póki co nie wezmę, ale jestem bardzo ciekawa waszego zdania na ten temat, jak ona na mnie wygląda. Chętnie przyjmę porady w komentarzach, a może jeszcze po nią wrócę. Dajcie znać, co myślicie. Ja biorę chyba sobie taką bluzkę, kosztuje 35 zł ze 120, ale jest bardzo ładna, plus z boku ma taki fajny hafcik.
A Piotrek też mam błękitną bluzkę, tylko że w motyle, ale jeszcze idziemy zobaczyć, jakie są, chociaż ta jest piękna. O, patrzcie, cudowna. Zakupy udane, wracamy ze zgrzewkami wody, z trzema torbami Lego. Czas do domu, bo już jesteśmy strasznie zmęczeni.
Wróciliśmy z galerii, jesteśmy w domu i słuchajcie, wróciliśmy teraz i montowaliśmy dużo filmów, które mamy do zmontowania. Jeszcze nie skończyłam, dlatego jestem taka roztrzepana, bo leżałam sobie po prostu na kanapie i montowałam filmy. No tak to wygląda w ogóle, chyba zdejmę ten makijaż, bo ja w ogóle wiem, że jest godzina 14 chyba, czy tam 15, ale ja nie lubię się w makijażu. W ogóle jestem mega zadowolona z tego, jak przebiega dzisiejszy dzień. Jest mega produktywny, super dużo mamy energii i wszystko mi się mega podoba. Jak przyszliśmy, zjadłam jeszcze sobie pierożki i jedliśmy makaroniki, bo mieliśmy te pyszne makaroniki z Lidla. Jak ktoś nie jadł, to koniecznie musicie spróbować. Plan na teraz to montaż ciąg dalszy, no i ogólnie pracki, pracki, pracki. Ja jeszcze muszę porobić trochę wzorków na bajkę, no ale musimy to wszystko ogarnąć po to, żeby usiąść i zrobić sobie wieczorek z Lego.
Przyszła do nas dzisiaj rano jeszcze paczka, więc jestem chętna z wami ją otworzyć. Nie mam pojęcia, co w niej jest. Nie mam przy sobie nożyczek, ale poradzimy sobie w inny sposób. O, nie ma problemu. Otwieramy. Co to będzie takiego? Jest tu karton w środku kartonu. Więc dużo nam to nie daje, ale przy okazji jak zaraz wyjdę, bo i tak muszę iść do paczkomatu, to wyniosę ten karton do śmieci. Ups. Dobra. O, Garnier! Okej, wow! Kolejna paczka z Garniera w ciągu, nie wiem, 2 tygodni? Jakoś tak. Zobaczmy, co tutaj jest. Okej. Uhu, hu, hu, hu. No moi państwo drodzy, no.
Tak się składa, że ostatnio skończyły mi się maseczki, a już widzę, że tu jest chociaż jedna. Co tutaj mamy? Uuu, czy to są jakieś kolorówki, to są takie do szybkiego farbowania włosów. Ej.
Ej, fajnie. Ej, do szybkiego pokaż.
W sensie, no to są chyba te takie, no specjalnie, bo pisali do mnie, pamiętam, że właśnie wprowadzają, nie wiem, czy nowy produkt, czy właśnie na tym chcą się skupić. I właśnie nie wiem, czy to nie jest taka właśnie wersja letnia, jak ktoś chce sobie po prostu na jakiś czas przyfarbować włosy. Może ci pofarbujemy.
Kurde, ten blond brzmi kusząco. Ale patrz, mają jakąś miodową edycję ogólnie chyba.
Tej, musimy się dowiedzieć.
A nie.
Wow, nie, aloes to... Nie, banana!
To tam jest miód chyba, nie?
Dobra, tu jest banana, to są moje ulubione maski do włosów, zdecydowanie. A ta to jest smak kokos!
To skąd ja miód tu wziąłem?
Kokos! Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dodatkowo mamy serum, nie. UV, super, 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 zadbali o UV, więc dziękujemy bardzo, bardzo dziękujemy. Lecę właśnie do paczkomatu i przekładam mega dużo nadziei na to, że doszła do mnie paczka z farbami od Olgi, bo Olga miała mi wysłać 2 tonery różowe do włosów i mam nadzieję, że to one przyszły, bo naprawdę już mam taki spłukany ten różowy. Ja się najlepiej czuję w takim trochę bardziej mocnym, nie takim najmocniejszym, najmocniejszym, ale takim bardziej mocnym, Chociaż te też są ładne, chociaż w ogóle ostatnio też myślę, żeby je sobie ściąć. A jak teraz mi przyjdą te nożyczki, to w sumie może, czemu nie, why not, może zrobimy film z tego, dajcie znać. Idziemy do paczkomatu, melduję się do Was już za chwilę. Update, nie jest to paczka od Olgi i nie są to tonery, jest to paczka od Wicki, tylko zajrzałam, żeby się upewnić. Będę nagrywać jakoś na dniach, pewnie jakoś jutro nagram, może jakoś pojutrze to skleję i niedługo się pojawi, ale od razu bardzo, bardzo dziękuję, no ale nie patrzyłam dokładnie, co jest w środku, będziecie widzieć na pewno jakimś shortcie albo czymś w tym stylu.